Cześć. Ty też dzisiaj w góry?
No ja chyba tak, tak. Myślałem, że nie, że jakaś tam żabka czy coś, czy jakiś kapik.
O, Kitty!
Jak tam, Mati, jest energia na dzisiaj?
Jest moc, lecimy.
O, Hey, baby!
Cia.
Co to za dzidzia?
Jak tam, jak tam Szerpa Pomidor? Dzisiejsze nastawienie?
Dobrze, dobrze. Wyspany.
Wyspa.
Trzy godziny snu, ale jest bardzo dobrze, naprawdę ci powiem. Nie, no jeszcze.
Jest i Bułgar. Jak dzisiejsze nastawienie, Bułgar?
Dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze. Jest siła?
Jest dobrze. Jest siła. Bolą kolana mnie.
Ty, oni go przerzucają sobie.
Strasznie, tu.
A ty, a, a próbowałeś sobie smarować kolanolfem?
A, teraz was, tak?
Bohunolfem. Bohunolfem.
Stary, to za drogi te.
Szerpa Michael dzisiaj wygląda kolej, y, drugi raz jak instruktor narciarstwa i wspinaczki alpejskiej. Buongiorno, dzień drugi. Siemanko wszystkim. Dzisiejszy dzień rozpoczynamy bardzo pozytywnie, mimo że długie rozmowy i kontemplacje o życiu e, zaciągnęły nas aż do, do późnej nocy, bo chyba dopiero po północy chwilę się położyliśmy spać. To dzisiaj wstajemy, to dzisiaj wstajemy z dobrą energią, z pozytywnym nastawieniem. E, I dzisiaj uderzamy na ferraty poziomu B. Wczoraj była ferrata odcinkowa A, dzisiaj już uderzamy na B. Może uderzymy później na B łamane na C, które, która jest obok tej ferraty, a wybieramy się dzisiaj na ferratę Cascate Rio di Fanes, która będzie obfitowała w przejścia nad wodospadami, co postaram się Wam pokazać. No i cóż, nie ma co przedłużać, zostańcie dzisiaj, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, bo da nam to bardzo dużo, jeżeli chodzi o rozwój. A tutaj ekipa za... Tutaj ekipa za mną już, jak widać, się zbiera, pakujemy się do samochodów i śmigamy. Także miłego dzionka i do zobaczenia.
Um, jedziemy, chłopaki potrzebowali sobie zrobić postój na, na oddanie siku.
Dacie mi jeszcze minutkę, chciał jeszcze jeden kurs nagrać.
No, oczywiście, że tak, Romanek. I zafascynował nas tutaj, jak helikopter lata i podaje e, robotnikom takie pale metalowe, z których łączą i tworzą takie zapory do tego, żeby skalne jakieś lawiny albo osuwiska nie spadały. No ale wygląda to spektakularnie i naprawdę z wielką precyzją i gracją ten, ten helikopter się porusza.
Z rana chciałem sobie pomyśleć troszkę.
Petarda. No i cóż, i zaraz ruszamy i tylko deszczyk nam psuje troszeczkę humor, ale nie, bądźmy cierpliwi, bądźmy cierpliwi, miejmy nadzieję, że, że słoneczko wyjdzie i rozgoni czarne chmury
W naszych głowach.
w naszych głowach. No zarzuca go, bo ma balast pod tym.
Jechać?
Tak. Jeszcze Mirek.
A, Mirek. A, Jesio.
Poczekaj jeszcze.
O, teraz jakąś siatę.
A mi teraz...
A, on te osłony y, wozi, te przeciwlawinowe te.
No tak. Raz.
Ale będziecie spali z powrotem, coś czuję. Będziecie mieli półtora godzinki na spanko.
A to na pewno będę robię do trzy. No i jesteśmy. Znajdujemy się na Parchego San Umberto, gdzie zaparkowaliśmy nasze, nasze fury. Jest to ogólnie moje drugie podejście do tej wypowiedzi, bo niechcący kliknąłem moim dużym paluchem.
Ekipa przyszykowana, my schodzimy tam, tam w dół, tam Mirek właśnie idzie w naszą stronę. E, skąd zaczniemy trekking? Dzisiejszy trekking będzie wyglądał na bardziej taki naturalny. Będziemy przemierzali przez laski sobie, czyli to, do czego jesteśmy bardziej przyzwyczajeni, przyzwyczajeni gdzieś tam e, z Tatr. A mijaliśmy bardzo urokliwą miejscowość Cortina, czyli tutaj jak na poprzednim nagraniu e, Sherpa Michael wspomniał, jest to taka kolebkowa mieścina narciarska, e, slalomowa. Jak również jest też to bardzo droga mieścina narciarska i, i za jedyne sześćset złotych za dobę można sobie tutaj pomieszkać. <laughs> Nie, no tak. Ale widać było, że dużo, dużo kolarzy, czyli kolarstwo włoskie gdzieś tam prosperuje tutaj bardzo dobrze. No zresztą Giro d'Italia i ludzie tam mocno, mocno napiżdżali podjazdy. Jak również na elektrykach tutaj po, po trailach gdzieś tam sobie śmigają. No nic, a my już chyba jesteśmy gotowi. Sherpa Michael jest gotowy.
Lecimy.
Lecimy.
Lecimy zdobywać szczyty.
No dzisiaj to ferraty. Dzisiejsze ferraty oceniane są za B i mamy jeszcze na razie czego, gdyby jednej nam brakowało, B łamane na C. Dwie są obok siebie, a szczegóły tych ferrat podam, jak już tam dotrzemy albo będziemy nieco bliżej. Także zostańcie z nami i do uzu.
Buda.
Ty Bułgar.
No?
Powiedz coś dla widza.
Bułgara.
Pozdrów widza albo nie wiem.
Znajdujemy się w sercu Dolomitów, Cortina di Ampezzo. Bardzo droga miejscowość, ale bardzo piękna. Bardzo piękny kemping La Rochetta. My troszkę dalej, trzy kilometry za, wchodzimy na szlak Ferrata A B, wodospady i Daniel.
Auto jedzie. Zejdźcie z ulicy.
I Daniel? To jest Daniel.
Ja jestem.
Daniel już ubrał kask, bo...
Safety first.
Bo powiedz dlaczego ubrałeś już kask?
To idziemy?
Bo ja ich się boję, są świry, oni rzucają kamieniami.
<laughs> Wcale nie, wcale nie, w G T A, w G T A. Tutaj, sorry, sorry YouTube, sorry YouTube for my friend, he's joking only. No violence.
To jest moja peruka.
<laughs> No cóż, lecimy. Jak kolano, Krzysiu?
No właśnie idę tak yy, zapobiegawczo mocno, bo mnie strasznie boli przy zejściu, a tu na samym początku zejścia takie małe. Myślę, że z godzinę zejścia to znowu będzie dramat, ale na pewno jak wrócę, to U S G wjeżdża.
Jak właśnie trenowałem w tej Danii w piłę, to stary normalnie jakby mi mięśnie rozrywało, nie? I jakbym, kurde, stary, jakbym nie...
Dzisiaj generalnie uznałem, że będę... Wędrówki nie włączyłem na, na Garminie. O Jezu, nie będzie zaliczone. Eee, dzisiaj uznałem, że będę więcej doświadczał, bo wczoraj na wczorajszym, wczorajszej feracie, tam na wspince i w ogóle, to tak dużo, dużo biegałem, e, szarpiąc, szarpiąc tempem, e, gdzieś tam często jakaś mini bombka, czy nawet bombka e, wlatywała i martwiąc się o to, czy, czy będę miał odpowiednio dużo, dużo materiału, dużo ujęć, e, po prostu gdzieś tam nie miałem nawet jeszcze chwili dla siebie, żeby usiąść albo stanąć na chwilę i, i się zastanowić. Także dzisiaj postaram się iść wolniutko, swoim tempem, rozglądać się, doświadczać, oczywiście jeżeli będą ku temu warunki. Eee, I tyle, no. I napawiać się tym pięknem, do którego żeśmy przyjechali. A wy zostańcie z nami elegancko.
Boom! Teleportacja numer dwa. E, znajdujemy się przed ferratą Cascata Rio di Fanes e, z segmentem e, wodospadów. Z tyłu możecie sobie zobaczyć, jaki jest widok. Będziemy za chwilę schodzić ferratką trudności A B. Tam widać już wspinaczy i tam będziemy sobie schodzić i trawersować. Także tutaj ekipa cała uzbraja się w sprzęcik. Za mną bardzo fajny widok i ruszamy.
Dobrze.
Zobacz, co tu się dzieje.
Lokowanie produktu.
Taniec na ferratce.
Habemus papam, kardynale. I to jest tak.
Chłop dziewięć lat, chłop dziewięć lat do czterdzieści.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jest tak.
Jakie intro zajebiste. Eee, no cóż, ukończyliśmy ferratę, mm, przynajmniej tą pierwszą, bo zaraz śmigamy na drugą ferratę, już B łamane na C. E, to była B, w zasadzie dwa, e, dwa miejsca były za B, a reszta była A. Niesamowite wrażenie na nas zrobiła e, taka ekspozycja na taki kanion. No i wyłaniający się wodospad to po prostu zmiótł nas z planszy i każdy był pod takim wrażeniem, że po prostu zaniemówił. A siła, z jaką po prostu ta woda spływa i spada z, z tych skał, jest po prostu niesamowita. Oczywiście nie obyło się bez tego, że każdy, każdy jest mokry, bo, bo nie szło. Dlatego też nie chciałem eksponować aparatu jakoś zbytnio. No a teraz już po ferracie zatrzymaliśmy się na, na ciepły posiłek jakiś i będziemy już schodzić do, do parkingu, z którego ruszyliśmy i, i musimy się przemieścić na następną ferratę. Także cóż, zostańcie dalej z nami. Łukasz, co zrobiło na tobie największe wrażenie na tej ferracie?
Największe? Wodospad na pewno.
Tak?
Ale ferrata ogólnie nie była jakaś trudna, ale zajebiste widoczki dookoła i idziemy na C plus.
Hmm. I, idziemy, idziemy.
Idziemy.
Robimy to, robimy to.
Robimy to.
Piona. A tobie, Karolinka, co się najbardziej podobało na tej ferracie?
E, wodospad, ale też właśnie te wejście, że było tak stromo, że było, wiecie, taka fajna ekspozycja, mała przestrzeń i naprawdę, no to było niesamowite przeżycie.
No. Super. Żółw.
A tobie, Szerpa Michael?
Ja się nie będę powtarzał, chyba każdemu się podobało to samo, generalnie wszyscy się skupiliśmy na tym, tak, no ja mam strasznie dosyć, ale tak, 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 zdecydowanie.
<laughs> Ty masz niedosyt, ja widzę, że ty masz niedosyt, ty już byś, ty już byś na Z poszedł. <laughs>
Ja bym tam wyfrunął, stary. Wchodzę na centrum.
A wam, kochani, przyjemnie się wspinało?
Mnie kamera stresuje.
Ciekawe nas stresuje? To patera, jaki masz zoom na twarz, nie? Chłopie, teraz masz...
To jest zoom na ryj, tak.
<laughs>
Że nie, nie dam rady, to szybko wraca, idzie sobie na B albo idzie sobie do schroniska. Więc jest C do zrobienia, sto pięćdziesiąt metrów i można z tego C przejść jeszcze na ten drugi B. To się robi taką... Zrobić jednego z powrotem do schroniska to jest godzina piętnaście, zrobienie drugiego też od punktu schroniska do schroniska godzina piętnaście i takie połączyć to pewnie dwie godziny z groszem. Tak jest. A tak. Tak,
Bo ja...
O, piesełki.
A piesełki to są co?
To właściciele?
Nie, chyba nie.
No. Cześć, słuchajcie, sorry za, za tak nagły przeskok, ale no niestety to są góry i często plany się krzyżują. E, dojechaliśmy praktycznie pod, pod miejsce, gdzie mieliśmy robić e, dalsze ferraty. Natomiast jak możecie zauważyć, zarówno pogoda, e, jak i czasowo przestało nam się to spinać. E, I postanowiliśmy odpuścić na rzecz tego, żeby lepiej się dzisiaj ogarnąć, dospać, bo jutro i tak mamy e, plana wejść na Monte Paterno i tam podziałać sobie troszeczkę, a będzie to troszeczkę mocniejsze, więc tak dojrzale, dojrza-, dojrzałe podejście do tematu. E, tutaj właśnie zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby poobczaić sobie owieczki, których jest ich, które się pasą tutaj. Tam stoi, e, tam stoi pasterz owieczek e, z pieskami i czekają chyba, aż całe stado kózek, owieczek i osio- tam kilka osiołków jeszcze widzieliśmy, aż się wypasą i pewnie będą zawijać do domku. No patrzcie.
Siema wariaty.
Jeszcze dla widza trzeba powiedzieć.
Ta.
Kiedy my mówimy A, barany mówią.
Barany.
Nic nie mów.
Jeszcze raz. Kiedy my mówimy A, barany mówią.
<laughs> W każdym razie nie wiem, dlaczego przestałem nagrywać, natomiast no, dzień dzisiejszy już teraz praktycznie zakończamy, jeszcze śmigamy sobie do sklepu e, po karty, żeby urozmaicić sobie jakoś czas, a przynajmniej chcemy... Z...
Wieczór.
Gdzie?
Daniel, no widz nie musi o tym wiedzieć, jakby, co to za informacja dla widza?
Najmocniej przepraszam wszystkich widzów, ale to był fakt po prostu autentyczny.
Tak, że...
Byłem sam zaskoczony i spanikowałem.
Że pani koza robiła kupę.
Tak, to bardzo blisko nas.
<laughs> Bardzo blisko nas. Niesam... <laughs> Niesamowite. Eee, także cóż, ten odcinek, w tym odcinku to już wszystko, a jutro zobaczycie, jak wchodzimy na Monte Paterno, także zostańcie z nami i do zobaczyska w następnym vlogu. Yo!
Danie, chodź tutaj, przejmujemy Life Abilities, kurde, bo...
W końcu zrobimy jakiś dobry content.
Tak. E, no to co? Co wam możemy powiedzieć ciekawego?
Hmm.
To my jesteśmy od tego dobrego kontentu, pamiętajcie.
Tak jest, ale to jest nasz pierwszy odcinek, także musicie nas zrozumieć. Tak w ogóle to nawet nie celowałeś mi w twarz.
Halo! Poszli sobie jeść.